Czołem szeregowi. Dzisiaj mam przyjemność przedstawienia wam jednej z najlepszych gier symulacyjnych żołnierza. O co chodzi i tym bardziej podobne, zapraszam do obejrzenia za chwilę drugiej części materiału, a przed wami przedstawię wam małe zapowiedzi Army 3.
Golf 2 approaching objective, over. Golf 1, move to the ground. Mission in position. Eyes on objective.
Checkpoint clear. Move on.
All units, hold your ground.
Contact! Carry, move up!
تیرانداز حمله کن! زیر آتیشیم!
Arma 3 2. Oczywiście zapraszam do łapkowania, subskrybacji, oglądania shortsów, oglądania live'u, gdzie jest naprawdę potężna wiedza o wojskowości. Arma 3. Wcielamy się w żołnierza, oczywiście, jak na załączonym obrazku, i działamy w konfliktach wojennych, różne tego typu. Działamy na ogromnych mapach, nawet umieszczone w Polsce. Mamy wiele frakcji, które możemy kierować, nawet dowodzić. Wiele funkcji: medyka, ratownika, snajpera, strzelca, kierowcę, sapera, czy ewentualnie, nie wiem, kierowcę, czy nawet policjanta, czy ewentualnie robotnika, a nawet pana, który może odgrywać rolę oczywiście stacji benzynowej, który tankuje. W dalszej części filmu przedstawię Wam oczywiście krótko, naprawdę króciutko, jak się gra, co się gryzie i jak ta arma wygląda. Życzę miłego powodzenia, a tym bardziej oglądania. Nawet mamy opad pocisku, odrzut. To nie jest tak łatwo kogoś trafić. Z tego powodu trzeba wziąć odległość, kierunek wiatru wziąć pod uwagę nawet. Więc to nie jest tak, jak to człowiek myśli, że strzeli i na pewno trafi. Teraz chwilę omówimy sprzęt, który mamy do dyspozycji. Naprawdę to uwierzcie mi, to jest kropla w morzu. Mamy wiele karabinków, od HK do AR-ów, do Sauerów, nawet amerykańskich. Naprawdę uwierzcie mi, to jest kropla. Krótkie pistolety, nasze polskie kamizelki, możemy się ubrać jak chcemy, do jakiej danej frakcji, bo pamiętamy, mamy wiele frakcji. Oszczęd, kamizelki, oczywiście możemy nosić do woli głos ustawiać. To jest jeden z wielu takich czynników. Teraz sobie myślicie, sprzęt, jaki możemy obsługiwać, czyli pojazdy. Uwierzcie mi, jest mnóstwo sprzętu. Od polskich rzeczy, śmigłowców, nawet do leopardów, pojazdów, czy ciężkich, lekkich samochodów, ciężarówek, samolotów. To jest kropla. Tym masz więcej modyfikacji do danej gry, to tym większa przyjemność, jak to się mówi.
Za chwilę dojdziemy do zaprezentowania kilkunastu tylko wieści mi sprzętu, który możecie obgrywać w tej Armii 3. Jakim obsługujemy się sprzętem? Naprawdę dużo. Wszystko zależy, czy masz podstawkę, DLC, czy ewentualnie mody. Jak widać, mamy tutaj A10, nasze Mi, nasze oczywiście polskie, nawet z oznaczeniami. Mamy wiele wielorakiego sprzętu wojskowego, czy to samolotów, poprawy śmigłowca. Naprawdę możemy obsługiwać wiele rodzajów sprzętu praktycznego, prawdziwego lub delikatnie mniej prawdziwego. Czołgi po prawej, sprzęt jezdny, czyli samochody po lewej, nawet mamy Stara 266, przepiękna artyleria przeciwlotnicza, dalej mamy samochód, drony i też nawet operatorami dronów bezzałogowych, samolotów. Mamy naprawdę wachlarz sprzętu, mamy naprawdę duży. Nawet po prawej stronie żołnierze, po stronie lewej mamy cywili. Możemy się naprawdę wcielić w każdą rolę, jaką chcemy. Dany nawet etatu, czy bardziej pasji. W następnej części naszego odcinka
Jeżeli myślicie, że lądowanie jest też łatwe, zapomnijcie, ponieważ zdarzają się katastrofy. Twarde lądowanie tak zwane. Można ładnie wylądować. To jest inna rzecz oczywiście. Ale naprawdę bardzo mocny nacisk bierze ta gra na realne podmuchy nawet wiatrów. Ale jak myślicie, to będzie łatwe. To jest gra dla was. To już wszystko, wszystko i jeszcze raz wszystko zależy od was. Tutaj ładne honory, ale to jest inna rzecz.
Pokrótce powiedziałem wam, jak wygląda ta arma, jak się grywa, co trzeba robić, czy ewentualnie jak to naprawdę wygląda. Wszystkich graczy, którzy chcą zagrać w armę, fajna cena, jak jest 30 zł za armę, za podstawkę. Ale to już jest inna rzecz, bo niestety gra nie jest free to play. Jeżeli chcecie inne obejrzeć odcinki, czy ewentualnie jakieś inne materiały, czy jak gram, to zapraszam na live'y. Naprawdę fajnie, miło, sympatycznie będzie z wami porozmawiać, pogadać, czy na temat Army 3, czy innych zadań. Pokrótce już kończymy. Dziękuję wam wszystkim za wysłuchanie. Dla najbardziej oczekujących dwa małe filmiczki for fun przy nagrywaniu tego materiału. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem.
Wierzcie, tutaj krzyczałem skręcaj. <laughs> I tym słodkim akcentem dziękuję za oglądanie, poświęcony czas. Pamiętajcie, zostawcie więcej takich materiałów. I tak. I oczywiście zapraszam na live. Trzymajcie się. Czas.